Węgiel, redstone i end, no i diamenty też. Już biorę w ręce kilof, przed siebie przedzieram się, nic mi nie umknie, o nie. Czeka diaksowy set. 1, 2 i 3 diamenty, jeszcze jeden dla zachęty, ale będziesz panu. Weź minie mnie nie banuj. Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer. Dostałem bana, więc nie pisz więcej. Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się. Wy głupi ścierwa, bo idę na lepszego serwa. Na innym serwerze gram, tym razem się wam nie dam. Ja swe ambicje mam, X-raya odpalam. Zaraz wezmę się w garść, Nodusa pokażę wam, co dla mnie inni ludzie, skoro god moda mam. Ty i twoje ostrze, nic mi nie podskoczy, nie boję się nobów. No nie gadaj, że ban znowu. Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer. Dostałem bana, więc nie pisz więcej. Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się. Wy głupi ścierwa, bo idę na lepszego serwa.
Stary, no tak naprawdę to nie mój X-ray, to ktoś mi się włamał do domu, zainstalował go, zamknął komputer, wyszedł i to nie moja wina, nie możesz mnie zbanować za taką błahostkę, stary, no przecież, no to nie moja wina, no chłopie, nie banuj, nie błagam.
Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer. Dostałem bana, więc nie pisz więcej.
Stary, dobrze wiesz, że to nie mój X-ray, ty i ja to wiemy, nie musisz mnie banować. I stary, chłopie, proszę, bądź człowiekiem. Proszę.